W Rosji odbyły się wybory prezydenckie. Wyniki nie są dla nikogo zaskoczeniem. Władimir Putin był i w przewidywalnej przyszłości będzie prezydentem Rosji. Rozmawiam z Agnieszką Bryc z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wybory się odbyły, skoro podjęto ten wysiłek, to do czegoś były prezydentowi Putinowi potrzebne. Nie po to, by u władzy zostać, bo to było pewne, ale po co? Po co w Rosji przeprowadzono wybory prezydenckie?
Powodów było przynajmniej dwa. Pierwszy to potrzeba legitymizacji wewnętrznej, czyli uzyskanie od własnego społeczeństwa takiej legitymacji, takiego silnego poparcia, które po wyborach pozwoliłoby i pozwoli prezydentowi na podejmowanie nowych, takich bardzo poważnych, dużych decyzji. Czyli on potrzebował po prostu zielonego światła do tego, żeby pójść dalej w swojej polityce ekspansji i imperializmu, żeby decydować o, nie wiem, takim totalnym odcięciu od Zachodu, żeby było jeszcze więcej planów takiego stawiania Rosji z kolan na nogi i tak dalej, i tak dalej. Krótko mówiąc, Putin potrzebował od własnego społeczeństwa potwierdzenia tego, że nie tylko jego administracja, jego elity są za Putinem, ale także popiera Putina naród, że nie ma znaczenia opozycja, to znaczy on potrzebował tak wysokim wynikiem zdyskredytować opozycjonistów i krytyków Kremla, a jednocześnie zjednoczyć wokół siebie tych, którzy być może ciągle mają wątpliwości i udowodnić jedno, że nie ma alternatywy wobec Władimira Putina jako prezydenta. To jest ten cel wewnętrzny. Natomiast na kierunku zewnętrznym prezydent Putin za sprawą to nie samych wyborów, bo my wiemy, że to nie były wybory, tylko to był plebiscyt wyborczy, nazwany wyborami prezydenckimi, ale on na potrzeby polityki zagranicznej przeprowadzony był po to, żeby udowodnić światu zewnętrznemu, zwłaszcza krytykom na Zachodzie, że Rosjanie wybierają jakby jednoznacznie, bez wątpliwości, bez wahania Władimira Putina na swojego prezydenta, więc krytyka z zewnątrz nie ma sensu. Nie ma sensu podważać legitymizacji Putina jako przywódcy rosyjskiego, bo mają tego dowodzić tak wysokie wyniki wyborcze. Celem też takim drugim jest stworzenie takiego wrażenia, w zasadzie podtrzymanie mitu, że Rosja ciągle jest państwem demokratycznym, bo bardzo upowszechnił się termin taki, że Rosja jest państwem autorytarnym, a wręcz neototalitarnym. I tutaj Rosjanie tworzą taki kontrargument, który ma uzasadniać, że to jest nieprawda. Rosja może już nie jest demokracją suwerenną, ale coraz częściej Rosję kremlinolodzy nazywają demokracją plebiscytarną. Nazywają to także nowym typem demokracji, trochę się odwołują do teorii, to nie ma znaczenia. Czy poszukują nowego terminu dla rosyjskiego systemu, ponieważ rosyjska agresja była tak silna i tak jakby zmieniająca wizerunek Rosji, że na Zachodzie bardzo, znaczy powstał taki silny nurt określający Rosję jako państwo rasystowskie, rosyjskiego faszyzmu, a wręcz neototalitarne. I to jest próba udowodnienia, że jest inaczej i Rosja ciągle jest w kręgu państw może nie liberalnej zachodniej demokracji, ale demokracji plebiscytarnej. To także ma zamknąć usta tym wszystkim na Zachodzie, którzy od dłuższego czasu podkreślają fakt, że Kreml łamie reguły gry i łamie prawo międzynarodowe, przeprowadzając ten plebiscyt na terytoriach okupowanych, czego zabrania prawo międzynarodowe. Państwo okupant nie może przesiedlać ludności na terytorium okupowane i nie może przeprowadzać tam wyborów. Rosja te zasady łamie, czym czyni te wybory nielegalnymi. Tych argumentów przeciwko w ogóle uznaniu tego plebiscytu za wybory jest kilka i one w zasadzie sprowadzają się do takich, prawda, trzech elementów. Po pierwsze, to nie są wybory demokratyczne, bo nie spełniają żadnych wymogów wyborczych, tym bardziej demokratycznych. To nie są ani wolne wybory, dostępu nie miała opozycja, ani transparentne wybory, bo to są najbardziej niejasne, najbardziej, jeszcze nie wiemy w jakiej skali sfałszowane, ale ta skala jest już dzisiaj w zasadzie oczywista. I to są też wybory, które nie dają, to są też wybory, które nie dają jakkolwiek to zabrzmi, wyboru. Czyli Rosjanie nie mają alternatywy, mogą głosować w zasadzie tylko na Władimira Putina. Czyli to nie są wybory demokratyczne. Po drugie, to nie są wybory legalne, ponieważ przeprowadzane są na terytoriach okupowanych, czyli ze złamaniem prawa międzynarodowego. I po trzecie, to jest najnowszy argument podnoszony, zwłaszcza ostatnio, to nie są wybory legalne pod tym względem, że one są wprowadzone na podstawie zmian konstytucji sprzed 4 lat, z 2020 roku. I te zmiany konstytucji rosyjskiej były wprowadzone wadliwie z naruszeniem konstytucji rosyjskiej, co oznacza, że, i to o tym mówią prawnicy, sam wybór dzisiaj Władimira Putina jest nieważny, bo on został przeprowadzony na błędnych przesłankach.
Jeszcze spójrzmy na ten wewnętrzny wymiar. Bo skoro mówiłaś, że one mają dać legitymizację Putinowi, Rosjanie naprawdę są świadomi tego, że głosując na Putina głosują za ekspansjonizmem? Głosowanie na Putina jest de facto głosowaniem za wojną i konfliktem z Zachodem i Rosjanie są tego świadomi?
Są świadomi, ale to przecież nie zmienia ich podejścia ani do władzy, ani do swojego życia. Ta część, która jest krytycznie nastawiona, okazuje i okazywała także w tych wyborach swój sprzeciw, bo nie wiemy jeszcze, jakie to są konkretne liczby, ale wiemy, że tysiące z Rosjan, zwłaszcza za granicą, stawiło się w południe w konsulatach i przed ambasadami, demonstrując tym samym swój stosunek do Władimira Putina. Znamy kilkadziesiąt przypadków tych takich oficjalnych i zgłoszonych i już ukaranych niszczenia urn wyborczych, zalewania urn tak zwaną zielonką. Mamy dowody i to publikują opozycyjne media, w jaki sposób Rosjanie komentowali na kartach wyborczych wybór Putina, od określenia Putina mianem zabójcy, po przypominanie, że Nawalny jest, czy powinien być tym legalnym prezydentem i tak dalej, i tak dalej. Więc oporu i krytyki mamy sporo, natomiast nie zmienia to faktu, że Rosjanie zagłosowali na Putina, ponieważ mają wpojone i są tak ukształtowani i tak przymuszeni przez sytuację i takie restrykcje wprowadzone przez władze, że w zasadzie oni myślą, że nie mają alternatywy.
Czy to znaczy w takim razie, patrząc na kolejkę Rosjan głosujących w Warszawie, że w praktyce mamy setki ludzi, którzy uważają się za naszych wrogów na naszym terytorium i którzy głosują w praktyce za działaniami przeciwko Polsce?
Ale najczęściej jest tak, że ci Rosjanie, którzy wyjechali z Rosji i którzy stawili się dzisiaj, czy w tym trzecim dniu tych pseudowyborów przed ambasadami czy konsulatami, to są krytycy Kremla, chociaż oczywiście
Stojący w kolejce do głosowania krytycy?
tak, ponieważ oni głosując o godzinie 12 w południe, oni byli tam po to, żeby zademonstrować swoją obecność jako wciąż żywa opozycja, pozbawiona wprawdzie lidera Aleksieja Nawalnego, natomiast to nie jest tak, że to nie jest tak, że ta opozycja nie ma znaczenia, ona też musi demonstrować swoją obecność. My wszyscy oczywiście wiemy, że ci Rosjanie krytycznie wobec Kremla kompletnie nie mają wpływu na politykę krajową, natomiast ważne jest też to, żeby oni potrafili i byli zdolni zademonstrować swoją obecność. To trochę takie podtrzymywanie tego bardzo słabego pulsu opozycji rosyjskiej i pokazanie także sobie, że oni ciągle tam są i nie dali się stłumić reżimowi putinowskiemu dzisiaj chyba w takim swoim momentum potęgi. I to są ważne akcje. My oczywiście wiemy, że to kompletnie nie ma przełożenia na wynik wyborczy, ponieważ głosowanie elektroniczne jest maszynką do fałszowania wyborów. Wiemy, że mieliśmy na to także dowody, bo to rosyjskie watchdogi publikowały, jak bardzo łatwo można było wygumkować głos skreślony na kontrkandydata. Rosjanie w zasadzie fałszują większość swoich wolnych po 91 roku wyborów, a już na pewno te po 96. Więc my dokładnie nie wiemy tak naprawdę, co myślą Rosjanie, jak dużo jest ich opozycyjnych, bo to od dłuższego czasu nie ma tam prawdziwych wyborów, które dałyby prawdziwy obraz politycznych przekonań Rosjan.
I jeszcze na koniec ten wymiar międzynarodowy. Trudno wyobrazić sobie, żeby na Zachodzie przywódcy, politycy poważnie potraktowali wybory, zwłaszcza że dosyć powszechnie wiadomo, jak to wygląda. Czy to nie jest tak, że jest to spektakl jednak przede wszystkim ukierunkowany na tak zwane globalne południe, czyli kraje, gdzie Rosjanie z niemałym sukcesem poszukują sojuszników?
To tak, jakby generalnie można się pod tym podpisać, ale one mają znaczenie pod tym względem, że Władimir Putin osiąga swoje cele, będzie w stanie argumentować, to znaczy twierdzić, że jest legalnym prezydentem sprawującym władzę albo do 2030 roku, albo 6 lat dłużej. On też może argumentować i twierdzić, że nie można starać się osłabiać jego pozycji pod tym względem, że Zachód nie powinien w żaden sposób kontaktować się z opozycją rosyjską, czyli ze środowiskami prodemokratycznymi, bo to jest z perspektywy Kremla mieszanie się w sprawy wewnętrzne. Tak jakby zdobywa swoje argumenty, natomiast one mają znaczenie pod tym względem, że my jako Zachód popełniamy błąd, nie mówiąc jednym głosem, że te wybory są niedemokratyczne, nielegalne, więc nie uznajemy Władimira Putina za legalnie sprawującego władzę w Rosji. Dzisiaj konsensus polega na tym, że krytyczne stanowisko i nieuznawanie rosyjskich wyborów jest przywilejem bardzo konkretnych, indywidualnych państw. Masowo nie uznajemy wyborów na terytoriach okupowanych, natomiast w pozostałej kwestii państwa mają wolną rękę. Natomiast błąd tutaj polega na tym, że robimy to właśnie indywidualnie. Nie ma jednego silnego głosu z Zachodu, że my jako państwa Unii Europejskiej w większości nie musimy przyjmować, prawda, takiej jednoznacznej decyzji, ale możemy wystosować bardzo konkretne, bardzo czytelne przesłanie do Putina, pokazujące naszą odmowę jego przywództwa. Jeżeli tego nie robimy, to w tym momencie nie dajemy szansy ani rosyjskiej prodemokratycznej opozycji wzrastać, czyli dostać takiego, prawda, nowego tlenu i się na nowo zbudować po śmierci Nawalnego, bo oni wiedzą, że Jeżeli Zachód nie reaguje, to znaczy, że naprawdę nie ma alternatywy względem Putina, a jednocześnie wysyłamy sygnał taką naszą niejednoznaczną postawą do Rosjan w samej Rosji. Oni mogą pogłębiać się właśnie w takim marazmie, w pesymizmie politycznym i w przekonaniu, że faktycznie nie ma alternatywy wobec Putina, skoro Zachód, wiedząc, że te wybory de facto były sfałszowane, były nielegalne, mimo wszystko uznaje Putina za legalnego przywódcę. Brakuje nam odwagi politycznej, ponieważ daliśmy się zastraszyć jako Zachód takim wizerunkiem, że każdy inny przywódca będzie gorszy aniżeli Putin. To jest błędne myślenie, ponieważ każdy inny przywódca, nawet teoretycznie radykał, otwierałby nowy rozdział, doprowadzałby do przetasowania w elitach, a jednocześnie stwarzałby szansę na to nowe otwarcie. Tym samym tworzyłby alternatywę wobec Putina. Nie stać nas na ten krok i będziemy za to płacić kolejnymi miesiącami, jeżeli nie latami krwawej wojny w Ukrainie. Będziemy płacić takimi wewnętrznymi rozterkami, co zrobić z Rosją, czy się zbroić przeciwko niej, czy się z nią konfrontować i co robić z rosyjską opozycją, której oczywiście zarzucamy, że kompletnie nie ma znaczenia, nie ma wpływu na przemiany wewnątrz Rosji, ale my też nie dajemy, nie stwarzamy takich warunków, żeby wspierać te szczątkowe, rachistyczne środowiska demokratyczne w Rosji.
Innymi słowy, potrzebna jest odwaga polityczna, decyzja i stwierdzenie, że kontynuacja gry Władimira Putina jest bardziej niebezpieczna i groźniejsza niż zmiana, bo zmiana przynajmniej stwarza pewne okienko nadziei i ruch w interesie. Dziękuję bardzo. Rozmawiałem z Agnieszką Bryc z Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu.
Dziękuję bardzo.